Drogi księże prałacie, wielebni księża, siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Ogromnie się cieszę, że razem z wami mogę przeżywać tę uroczystość odpustową ku czci świętego Rocha i chcę się z wami przywitać tym staropolskim niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zgromadzeni na tej Eucharystii stajemy u podnóża Góry Błogosławieństw, by z jakimś zamyśleniem i podziwem móc wpatrywać się oczyma wiary w Jezusa, który przekazuje nam dekalog Nowego Testamentu, dekalog szczęścia. Stanięcie u stóp tej góry daje nam jakąś przedziwną szansę i możliwość, by sięgnąć samego nieba poprzez wzrokowy kontakt z Jezusem. By dobrze przeżyć ten odpust, kochani, i tę uroczystość, koniecznym jest właśnie, byśmy te nasze oczy, by te nasze oczy spotkały się oczyma Jezusa, który chce nam opowiedzieć o tym, co znaczy być szczęśliwym po Bożemu. Chce nam opowiedzieć o logice szczęścia nauczyciela z Galilei. Dlatego chcę was, drodzy, zaprosić do wstąpienia na górę błogosławieństw i do spojrzenia w oczy nauczycielowi z Galilei, by tak jak święty Roch w tych oczach odnaleźć sposób na życie. Udało się to świętemu Rochowi, wierzę, że uda się nam i nam w tę niedzielę, jeśli tylko zdecydujemy się na to, by wejść na tę tajemniczą górę, na której stoi Jezus. Kiedy sięgniemy po życiorys świętego Rocha, który jest wam zapewne dobrze znany i wybaczcie, kochani, że nie będę go tutaj już przytaczał, łatwo zauważymy, że święty Roch to był człowiek ogromnej wiary i zaufania. Był on także człowiekiem błogosławieństw, czyli człowiekiem szczęśliwym. Stał się on także w swoim posługiwaniu jakimś specjalistą od dżumy. Doświadczył także i na sobie ciężaru choroby i wiedział, z jak wielkim cierpieniem wiąże się ona i przecież większość, w większości wypadków kończyła się w tamtych czasach śmiercią. I wszystko to pięknie wygląda na kartach historii opisanych przez biografów świętego Rocha, gdyż dzisiejszemu człowiekowi wydaje się, że czas dżumy już minął. Dzisiejszemu nowoczesnemu człowiekowi, takiemu, który pasuje w ramka medialnego świata, wpojono przedwcześnie, że w dwudziestym pierwszym wieku dżuma już nam nie grozi.
Cóż za straszna pomyłka. Jak tragiczna w skutkach iluzja wytworzona na potrzeby reklamy i beztroski płytkiego życia. I bałbym się o ludzkość, gdyby nie dzisiejsi święci, chodzący po ziemi, tak podobni świętemu Rochowi, których Bóg wysyła, by tej dżumie naszych czasów zaradzić, a którzy czerpią swoją siłę z przebywania z Jezusem na górze błogosławieństw. Na tej górze Jezus daje nam lekarstwo na określony rodzaj dżumy naszych czasów, na jej osiem odmian. Pierwszym z takich rodzajów dżumy dzisiejszego czasu jest materializm. Kolejna promocja, kolejny produkt, to na raty, to za pół ceny. I tak człowiek kuszony biegnie od oferty do oferty, od sklepu do sklepu i zapomina o tym, że nie wszystko da się kupić. Że nie wszystko można przeliczyć na pieniądze. Zapomina o tym, że pewnych rzeczy po prostu nie można zdobyć, choćby się miało nieskończoną ilość gotówki. Jeśli więc dopadł cię ten rodzaj dżumy, to Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem, o, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Czy pójdziesz i wykupisz tę receptę w aptece życia? Drugi rodzaj to tej dżumy to beztroska życia. Kiedy spotykasz dzisiejszego takiego modnego człowieka i zapytasz o najważniejszą sprawę życia, to bez chwili zastanowienia odpowie ci, że priorytetem jest dobry klimat i dobra zabawa. Jak to mówią dzisiaj młodzi, musi być fajnie. Jak nie jest fajnie, nie idziesz z falą, odpadasz. Na ten rodzaj dżumy Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Czy pójdziesz i wykupisz tę receptę w aptece życia? Trzecia odmiana tej dżumy to bycie na fali. Przetacza się przez nasze domy i środowiska taka fala o nazwie bycie na czasie, bycie na topie. Musisz być modny, musisz mieć ciuchy na czasie, aparat, kamera, meble. Niektórzy nawet radzą, by wymienić męża czy żonę, bo przecież to jedynie partner czy partnerka. Jak się zużyje, to można zmienić.
Jeśli chorujesz na tę odmianę dżumy, to Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Czwarta to oszukiwanie samego siebie. Dramatyczny rodzaj dżumy. Słyszymy, niepotrzebny mi Kościół, niepotrzebni mi księża, sami nie są święci, Bóg jest wszędzie, a głos sumienia, jak mówią coraz częściej, to jedynie wytwór mojej wyobraźni, z którą powinien uporać się niezły psycholog po odpowiednio dobranej terapii. Takie to proste. Dżuma niesprawiedliwości wobec samego siebie. Jeśli zostałeś czy zostałaś zarażona tą odmianą dżumy, to Jezus daje ci receptę, na której napisał: błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Piąta odmiana to brak empatii, brak współczucia. Często spotykam przewróconych na ulicy ludzi. Brudni, niemiło pachnący. Nie wiadomo, czy śpi, czy umarł. Nikt nie podejdzie, nikogo to nie obchodzi, nikt nie sprawdzi. W Krakowie, gdzie pracuję, spotykam takie sytuacje na co dzień. Smutne, ale prawdziwe. Dzisiejszy człowiek zachorował na dżumę znieczulicy. A może i w tobie zaczyna się rozwijać ten rodzaj dżumy. Jeśli tak jest, to Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Szósty rodzaj to brudne serce. Kiedyś spotkałem mężczyznę, który po nieudanej próbie samobójczej opowiedział mi swoją historię i to, co doprowadziło go do takiego stanu. Otóż w młodości uzależnił się od pornografii. Tracił przez to rodzinę, pracę i całe swoje życie. Ludzie pracujący, kochani, nad tą całą machiną wykrzywienia ludzkiej seksualności roznoszą bardzo dramatyczny w skutkach rodzaj dżumy. Raniący, rujnujący to, co najpiękniejsze w człowieku. Ofiarami padają często ludzie niewinni.
Może i do twojego domu ktoś podrzucił ten rodzaj dżumy. Jeśli tak jest, to Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Siódmy to wprowadzanie niepokoju. Chaos myśli, chaos pragnień, chaos uczuć. Serce dzisiejszego człowieka, kochani, nie potrafi znieść ciszy. Serce dzisiejszego człowieka nie potrafi pobyć same ze sobą w ciszy przez chwilę. Bałagan myśli i spraw tak dalece obciąża jego duszę, że już dawno zapomniał o tym, co znaczy wewnętrzny pokój. Gdyby przypadkiem tak się stało, że zacznie cię trawić dżuma niepokoju, to Jezus daje ci receptę, na której jest napisane: błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Ósmy, ostatni rodzaj dżumy to wyśmiewanie uczniów Jezusa. Jeden z naszych misjonarzy niedawno wrócił po jedenastu latach pracy w Indiach. Wrócił, gdy na budynku, w którym mieszkał, pojawił się plakat z ogłoszeniem: za głowę księdza Kazimierza dwa dolary. W Polsce nie zabijają nas za dwa dolary. Ale nie sposób przejść ulicą w sutannie przez miasto, by nie usłyszeć szeregu epitetów pod adresem swoim czy samego Jezusa. Nie jest mi z tym źle, ale wydaje mi się, że ludzkość utraciła świadomość Bożej bojaźni i zachorowała na dżumę cynizmu i niewiary. Gdyby i ciebie ten rodzaj dżumy chciał dopaść, to broń się i skorzystaj z Jezusowej recepty, na której jest napisane: błogosławieni jesteście, gdzie, gdzie, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Czy pójdziesz i wykupisz ją w aptece życia? Niedawno trafiłem na jeden z krakowskich cmentarzy, gdzie miałem odprawić pogrzeb. Korzystając z chwili czasu, przeszedłem się alejkami cmentarza, by się pomodlić i w pewnym momencie przed moimi oczyma pojawiły się groby, przedziwne groby.
Usypane z ziemi tylko krzyż i tabliczka N N mężczyzna, N N kobieta. Bezdomni, bezimienni. Na końcu tej alejki był świeżo wykopany grób. Podjechał, podjechali pracownicy cmentarza małym meleksem. Na przyczepce była trumna. Podjechali pod ten wykopany dół, zrzucili tę trumnę, wykiprowali ją po prostu, z hukiem wpadła do ziemi, a koparka zasypała grób. Kochani, to chyba zsumowanie wszystkich tych rodzajów, o których mówiłem wcześniej. Dżuma znieczulicy człowieka dwudziestego pierwszego wieku. Dokąd zmierzamy, siostry i bracia? Dokąd idzie ten nasz świat, stając w dużej mierze przeciwko przykazaniom i wbrew nauczaniu ojców, wypowiadając wojnę wartościom i tradycji pokoleń, wprowadzając wręcz jakiś rodzaj duchowej anarchii do naszych serc i do naszych rodzin. Dokąd idzie ten nasz świat? Zapytałby zapewne święty Roch, gdyby ktoś na jego nieszczęście kazał mu się narodzić dzisiaj na nowo. Nie możemy więc patrzeć obojętnie, kochani. Musimy nabrać sił na górze błogosławieństw. Musimy wpatrywać się w oblicze Jezusa i z Jego wzroku czerpać siłę do tego, by pokonać trudy codzienności, by obronić się przed dżumą dzisiejszego czasu, by w końcu zdobyć się na odwagę bycia chrześcijaninem, bycia po prostu uczniem Jezusa. Modlę się, by nauczyciel z Galilei posłał dzisiaj do waszych serc swego ducha, byście na tej Eucharystii, drodzy, doświadczyli dotyku samego Boga i ucieszyli się z tego, że jesteście Jego ukochanymi dziećmi. Niech Jezus przytuli was dzisiaj do swojego serca. Amen.